Cześć, zapraszam Was na sklep Moto Retro Press kapsel kropka p l, na którym można kupić koszulki z polonezami, które sam narysowałem. Są różne wzory. Bordowy polonez, polonez Borewicz, biały, polonez Caro Plus, ciemnozielony. Są koszulki damskie, są koszulki męskie. Można kupić również koszulkę z logo Moto Retro Press. Zachęcam ogólnie do zainteresowania się tym tematem. Dzięki temu wspierasz mnie, mój kanał i za te środki pozyskane ze sprzedaży tych koszulek będę mógł kupować różne części do moich polonezów. Także śmiało można wejść. Link do sklepu jest podany w opisie pod filmem. Cześć, z tej strony Oskar i witam w kolejnym filmie na kanale Moto Retro Press Ratujemy Polonezy i dzisiaj prezentacja tego oto Poloneza Caro Plus. To jest chyba wersja zwykła jeden sześć G L I, zaraz sobie zobaczymy. Ten samochód należy do jednego z moich widzów, do Igora, który oglądał moje filmy i odezwał się do mnie z pytaniem, jaki samochód kupić, czy Skodę Favorit, czy Skodę Felicję, czy Poloneza. Wybrał sobie Poloneza, tam troszeczkę porozmawialiśmy sobie przez telefon. Dzisiaj Igora z nami nie ma, więc prezentację tego samochodu postaram się zrobić ja. Z tego co wiem, będzie doprowadzany do, no, do idealnego stanu, no, będzie wyremontowany, bo na razie wiele mu do ideału brakuje. Chociaż ma niski przebieg i jestem też zdumiony, jak to możliwe, że Polonez z tak niskim przebiegiem wygląda właśnie tak. No ma pewne takie swoje defekty. No zobaczmy. Zobaczmy ogólnie, oprócz tego, że mamy zbiorowisko tutaj dzisiaj Polonezów, prawda? Tam stoi mój, tu stoi Rafałka. Kupiony w Łomiankach dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc jeszcze przed Sylwestrem. To chyba też mogę powiedzieć, to chyba się Igor nie obrazi. Jeszcze wtedy nie miał yy, prawa jazdy i nawet nie miał osiemnastu lat jeszcze, więc kupił je mu jego kolega, tego, tego Poloneza. No zobaczmy, no. Niestety złazi bardzo brzydko tutaj lakier z maski. To samo się dzieje na dachu. Od razu od dachu zacznę, chociaż jeszcze przód zaraz będę chciał pokazać. No nie wiem, czy to kwestia tego lakieru, czy kwestia tego, że nie wiem, stał gdzieś na słońcu ileś lat i po prostu palił się. To to wiadomo, do odmalowania. Ja sobie to odmalowałem <laughs> zwykłym czarnym sprayem i to trzyma. Ludzie pisali, że co ty robisz? Przecież to odpadnie po kilku latach, a zaraz pójdziemy do tego złoma i wam pokażę, że stoi. Yy, trzyma się to już czwarty rok. Trzeci, czwarty rok. Ja to radzę wszystkim ludziom pomalować zwykłym sprayem na czarno, to się będzie trzymać. A jak będzie odpadać, to się na nowo pomaluje, prawda? Więc to pikuś. <clears throat> Co tutaj z przodu? No, jakieś obcierki, wiadomo, gdzieś na parkingu. Tutaj też trochę farba odłazi.
I tu obcierka, wiadomo, ale to taki tam szczególik. Oryginalne kołpaki D U F S O. No i troszeczkę od spodu rdzewieje. Tutaj błotnik, tutaj drzwi. Prawdopodobnie z tamtej strony to samo, zaraz sobie zobaczymy. Jak widzę, że już tutaj rdzewieje ten y, podnośnik na lewarek, ten uchwyt na lewarek bardziej, to prawdopodobnie <laughs> podłoga cała również, znaczy cała, no na pewno ma tutaj jakieś dziury, które uderzysz śrubokrętem i będzie dziura, więc progi i podłoga <laughs> na pewno, zresztą jak w każdym polonezie, do roboty. To samo tutaj, siekierka. No zobaczmy tył. Tak samo złazi farba z tego, z spoilera. Tutaj też na tylnym nosku trochę rdzewieje, co nie w każdym polonezie się zdarza. Przynajmniej ja nie widziałem chyba tutaj jeszcze, odkąd ten kanał prowadzę i nagrywam te filmy. No, klamki starego typu, co mówi o tym, że to jest dziewięćdziesiąty siódmy rocznik. Wnętrze, jeśli chodzi o tapicerkę, takie ciemno-niebieskie. Ja mam też taki, o taki właśnie dokładnie boczek mam z jednego A T U. Poloneza A T U to chyba nie był plus, Polonez A T U to chyba był, a może i plus, to był już nawet nie pamiętam, też kiedyś nagrywałem taki filmik i z niego drzwi wycięliśmy, też był z tego filmik i jeszcze boczek mi został, więc mam go w domu taki sam, może się kiedyś do czegoś przyda. Miałem go do przejściówki wstawić, bo, ale ten parapet by nie pasował, chyba że go zdjąć, bo wiem, że się da zdejmować. Tylko wtedy nie byłoby takiego parapetu w przejściówce takiego czarnego, co jest tutaj. No ale nieważne, i tak go nie wstawiłem. No dobra, zobaczmy sobie środek. I mówiłem, że ma nieduży przebieg, bo jest tylko osiemdziesiąt pięć tysięcy, co jest to, jest to Polonez w historii mojego kanału jeden z najmniejszych. No i jest to Polonez jeden z tych, które mają najmniejsze przebiegi, odkąd prowadzę mój kanał i nagrywam te Polonezy. No a sam widzicie, sami widzicie, jaki ma stan. Co jeszcze mi tu się rzuciło w oczy, że jest troszeczkę jedna, jeden detal inny niż na przykład w moim. Na przykład no nie ma tutaj jakiejś żarówki, albo jakaś się wypaliła, albo się przekaźnik zepsuł i ta kontrolka jest minimalnie inna niż w późniejszych plusach. Tam później to wygląda troszeczkę inaczej. Taka ikonka bardziej kwadratowa jest, a tu po prostu jest ikonka lampki. I w sumie nawet to lepsze, bo ja się zastanawiałem na przykład w moim, co to się paliło. Dopiero musiałem w książce zobaczyć, co to była za ikonka, prawda? Tutaj nie ma nic, nawet nie ma zaślepki. Jest włącznik haka, a nawet nie zwróciłem uwagi, czy z tyłu był hak. No pewnie był, tak? Radyjko, Pionier. A zwykła, biedna wersja, tutaj nic nie ma zupełnie. No nawet znak, a znakowany kiedyś był. O, ma jeszcze tę naklejkę ze znakowaniem tutaj, tak? Przez policję. Co, brakuje tutaj trójkącika przy lusterku, bo tutaj jest. No akurat deszcz pada. Dobrze, że się schowałem.
Co jeszcze, no? Z tyłu w miarę czysto. O dziwo w środku on jest nawet zadbany, no ale na przykład o, brakuje tutaj uchwyta, uchwytu. Lampa widzę dodatkowa jakaś jest, to nie wiem co tam ona, pęknięta była z przodu czy co? Co tu jeszcze mogę o nim powiedzieć? Nic, no po prostu do roboty. Kolejny samochód do roboty, który będzie. Proporczyk. Jeszcze ze starymi województwami. Może jakiś rok jest podany, ale jest Białystok, właśnie. Moje miasto to Białystok, a moje życie to Białystok. Zobaczymy zaraz silnik i klapę bagażnika, no. Co tam pod klapą? A, tu ułam... niedokręcone. Nawet nie wiem, czy się otworzy. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. Chyba nawet nie da się maski otworzyć za bardzo. A jednak jest, dobra. Jednak jest, ale nie odbija. No dobra. Rura jakaś inna zamiast tej papierowej, chyba że w tych modelach taka występowała, ale nie sądzę. Co to kurde jest? Jakaś blokada? Maciek, weź chodź na chwilę. A tu żeś jedna rzecz mnie zaskoczyła. Co to jest?
To, to jest alarm, akurat w tym egzemplarzu.
A, zbrojenie takie jakby.
Tak, bo tu jest jeszcze miejsce na kluczyk.
I tak zobacz, tutaj zanitowane, żeby nikt się nie dorwał do tego. <laughs> Chyba że odkręci całość.
No nie wiem, ale podobno ten alarm nie działa.
Na pewno nie działa, jak jest stary, no. O, tu ścieknie z termostatu. To tu więcej mam opowiadać. No nic nie ma, no po prostu do, do wymycia, do, do zadbania tutaj wszystko jest. No przecież to sami widzicie, jak to wygląda, no. Do doprowadzenia, no. Do należytego stanu. Brudno po prostu. Ja to już tak, ja już nie mogę mieć takich samochodów, takich zasyfianych. No dobra, zobaczmy jeszcze bagażnik. Grosz na szczęście. Światło się palą, muszę wyłączyć. Kurde, deszcz pada, no. Będę kończył ten film zaraz. Palimy go zaraz i zrobimy małe kółko. Co w bagażniku ciekawego? Półka jest, jest wentylator. O, i uchwyt się znalazł do drzwi. Mokro, ale rdzy jakoś za bardzo nie widać, jakieś tylko naloty najwyżej. Więc tu jest raczej zdrowy.
Dobra, chowam się do środka, bo tak zaczęło lać, że masakra. I szybko odpalimy i przejedziemy się. Uhu, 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 uhu. Leje, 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 no. Zdążyłem. No dobra, spróbujmy go odpalić. Przetrę tylko kamerę. O. Zobaczmy, jak odpala, no. Przejedziemy się, te małe kółko zrobimy. No, fajnie. Jeśli było coś słychać, bo w sumie... O, jeszcze jedna wada. Strasznie ciężko schodzi. Pewnie zapieczone są hamulce albo linka. Ale ciężko. <laughs> Masakra jakaś. No masakra w ogóle. No jego trzeba na biegu zostawiać chyba. I nie działają światła. No co tu się dzieje? Albo żarówki nie ma, albo włącznik zepsuty. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. To nie mój samochód, prawda? Masakra jak leje. Akurat właśnie teraz tak zaczęło lać. No dobra, małe kółko zrobimy. O, kolejna wada. Kręci się to. Ale o, już chyba naprawiłem. Dobra, spróbujmy. Wspomaganie bardzo ładnie chodzi. Uuu, muszę wam powiedzieć, że to jest ta widocznie inna pompa niż w moim. Bo chodzi bardzo przyjemnie. No, poza tym wszystko ok. Czuć też mimo wszystko też to, że ma znacznie mniejszy przebieg niż mój. Patrzcie, jedną, jednym palcem kręcę. U mnie to tak jednym palcem by nie poszło, u mnie jest inna pompa. Dwoma palcami. Albo jednym palcem naprawdę z takim wysiłkiem, nie? Fajnie. Czuć w dodawaniu gazu, że nie masz takiego dużego przebiegu. No patrzcie, jak masakra akurat leje. No jak leje, po prostu akurat podczas nagrywania filmu. Haha. Dobrze, że z zewnątrz go zdążyłem nagrać, nie? Ale fajnie, fajnie, na dodawanie gazu fajnie reaguje. Jeszcze zaraz tu wyjadę sobie. I do przodu pojedziemy. No szybko, fajnie reaguje na gaz.
Dwójeczka. No, silnikowo to jest fajnie. Bardzo fajnie jeździ. Nie ma o co się nawet przyczepić. No, zrobimy tutaj małe kółko. O, fajnie. Kurde. No jednak przebieg to jednak mówi swoje, ale z zewnątrz po prostu nie jest fajnie z tym samochodem. Hamulce dobre. Dobra, będę powoli kończył. Już na zewnątrz nie będę wychodził, bo warunki są takie nie za ciekawe. Postaram się może, zaparkuję teraz tutaj obok mojego Caro Plusa i miałem pokazać tą ramkę drzwi, więc wam pokażę po prostu nie wysiadając z samochodu. Tak, tutaj muszę uważać, żeby kamera mi się teraz nie wywróciła. O, właśnie się wywróciła, no niestety, no nie da rady tego zrobić. A raczej tak, spróbujmy, no. O. Dobra. Gasimy. Słychać jak deszcz leje, no niestety w takich warunkach dzisiaj muszę nagrywać. Dobra, pokażę teraz tego złoma. No zobaczcie, trzeci, czwarty rok i w ogóle nie, nie schodzi farba z tych ramek, także wystarczy to sprayem pomalować, a ja tym samochodem bardzo często jeżdżę i deszcz czy śnieg, nic mu się nie dzieje. Dobra, no mam nadzieję, że taki filmik mimo wszystko się podobał, ten deszcz mnie zaskoczył. Jeśli tak, to proszę dać łapkę do góry, napisać komentarz, udostępnić ten film na Facebooku i obejrzeć starsze filmy, których na kanale już chyba z dwa tysiące jest nagranych, także jest co oglądać, jest tego dużo na tym kanale Moto Retro Press, ratujemy Polonezy. No, wszystkiego dobrego wam życzę i do następnego, cześć. Poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare gry i konsole, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie, Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry na PlayStation jeden, PlayStation dwa, Pegasusa, Sega Saturn, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Atari oraz na Amigę. Na kanale pokazuję również arcade'y, czyli automaty do gier, kącik kaset V H S, a także opinie, wywiady i wspomnienia o retro. Ponadto zobaczysz tu także wyprawy na tropie retro w celu poszukiwania starych gier i sprzętu na giełdach, w komisach i lombardach. Cosplay i relacje z imprez takich jak Pyrkon, Warsaw Comic Con i innych konwentów w Polsce. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Retro Archiwizacja na YouTubie. Wpisz po prostu na YouTubie Retro Archiwizacja i kliknij subskrybuj.